Cześć! Kto by się spodziewał, że tak to się porobi w życiu Antosia i pozostałych członków rodziny? Nie dość, że wyszła prawda na jaw i Zosia razem z Tadeuszem dowiedzieli się o długu, który Antoś zaciągnął, to jeszcze biedny chłopak ma spore problemy miłosne związane z Helenką, z Jadzią, teraz dodatkowo jeszcze z Dianą, która No, ja nie wiem, czy ona będzie zadowolona z decyzji swojego ojca i z propozycji, którą on złożył naszej rodzince. No i pytanie teraz, co Antoś zrobi? Co zrobi Czesio, który już postanowił zakręcić się wokół Diany, a tymczasem jej ręka została przeznaczona dla Antosia. <laughs> Nie wiadomo, co to będzie, jak to się wszystko rozwiąże. Na to wszystko musimy chwilę poczekać. Mamy nowy dzień, więc myślę, że musimy troszkę ochłonąć, troszkę sobie czasu dać. Jak widzicie, Antosia nie ma obecnie w domu. Po tej kłótni z rodzicami przespał się w swoim pokoju tylko przez kilka godzin. Nie wiadomo, o której wstał, kiedy zniknął. Może w ogóle nie spał w swoim łóżku. Kto to wie? Nikt nie wie. Na pewno nie Zosia, która niestety wstała jako pierwsza, bardzo spięta. <laughs> Tak, woła o pomstę do nieba. No ale zjedz sobie, Zosiu, zjedz. Tadeusz jeszcze śpi, zły na cały świat i przede wszystkim na swojego syna i burmistrza, który przyszedł składać takie, a nie inne propozycje. I jeszcze wam pokażę, że niestety przez tą całą kłótnię Zosia ma jątrzącą się urazę względem Antosia, co jest w sumie zrozumiałe bardzo. A Tadeusz ma, moi drodzy, nie ma. Były odczucia związane z krzywdą, z jakimś smutkiem, ale najwyraźniej Tadeusz musiał się po prostu przespać, żeby mu cały ten gniew minął, a tymczasem no, Zosia nadal jest zła, zrozpaczona i w sumie nie ma co się dziwić, skoro jej posiadłość, jej farma po rodzicach stanęła teraz pod znakiem zapytania, czy oni w ogóle utrzymają tą farmę. No nie wiem, nie wiem. Na szczęście nasza Sara jest w jak najlepszym humorze. Zostawiła brudne ciuchy jak zwykle, ale jak widzieliście, również ona możliwe, że będzie miała za niedługo jakieś miłosne rozterki, ponieważ zaczął się wokół niej kręcić pewien młodzieniec, a dokładniej jest to młodszy brat Jadzi, także <laughs> wszystko mogłoby zostać w rodzinie, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak już możecie tutaj zauważyć, małe zmiany troszkę zaszły. I No i nie będę chyba wszystkiego opowiadać, po prostu zobaczcie sobie co i jak. Tutaj też nie ma za wiele do gadania. Podłączyłam przyłącza, więc mamy oczywiście łazienkę u góry już zrobioną, żeby nie musieli latać i się męczyć z wychodkiem. I jak tutaj widzicie, niestety zima dała w kość nie tylko ludziom, zwierzętom, ale także budynkom i niestety nasza obora dla zwierząt się zawaliła, nasza krówka odeszła i w wyniku czego rodzinka odkryła pewne wejście, <laughs> pewną piwniczkę, która była skryta pod siankiem w oborze, ale udało się ją odkryć, dzięki czemu mamy tutaj takie wejście i na samym dole, moi drodzy, znajduje się pewien super przyrząd. <laughs> Co prawda może zbyt nowoczesny jak na te czasy, ale przymknijmy na to oko, ponieważ nie znalazłam niczego, co mogłoby uchodzić za taką rzecz, więc mamy po prostu taką maszynę właśnie do tworzenia soków. Saturator. No właśnie. No właśnie, saturator. I nasz drogi Czesio będzie wytwarzał swoje napoje. Zobaczymy, co mu z tego wyjdzie. Trochę pójdzie w ślady brata, który postanowił zająć się własnym biznesem i Czesio też by chciał. Ale co z tego wyjdzie, to nie wiadomo. Mamy drugi dzień wiosny, poniedziałek. Trzeba by było się zająć może zasiewem jakimś, ale nie wiem. Zobaczę jeszcze, czy mi się będzie chciało. Na pewno coś tam oczywiście zasieję, ale nie wiem, czy w tym odcinku, ponieważ chciałabym jednak zająć się tym warzeniem napojów. Ale najpierw by sobie zjedli. Skąd ty masz te jedzenie? Chleb mleczny. Dobra. Co mi ta rzeźba? Okej, Sara, ty też byś coś zjadła. Jak widzicie, Sara nam pięknie rysuje. Tutaj już zawiesili pierwszy, no może nie pierwszy, ale jeden z pierwszych obrazów tych bardziej udanych. Także mamy tutaj jakieś ozdóbki dzięki Sarze. To sobie też powiesimy w niedalekiej przyszłości, może za chwilkę, zobaczę. Zobaczę, zobaczę. Ty może byś tak umyła sobie łapki. Na szczęście ten gniew i stres widzę, a chociaż nie. Jeszcze coś tutaj mamy związanego ze stresem, ale to jest związane z życiem, stylem życia technofobki. Także No, cierpi, bo niestety prąd został podłączony w tej wsi. Śniegi się roztopiły, więc mogli po prostu pociągnąć prąd. <laughs> Mogli pociągnąć prąd. A, jeszcze co najważniejsze, bo dzisiaj będą urodzinki. Niestety starzeje się nam Tadeusz i Antoś wchodzi w dorosłe życie. Także miałam zamiar Zosi kazać najpierw się przebrać, a potem by zrobiła jakiś tort. No i teraz możemy sobie te torty robić, a robić. Żadne przyłącza nam nie przeszkodzą w tym. Pokaż tym, tak, bo ona już ma 10. poziom. No, trzeba by było zadbać o jakieś składniki, bo zostawiłam sobie tą cechę parceli. Czemu mi się nie ładują? No, coś ich słabo, coś ich słabo. Czy będziemy mieć tu składniki na jakieś ciasto? Okej, mamy ciasto truskawkowe. A ewentualnie tort zombie. Nie no. <laughs> Jeszcze tak patrzę. Dobra, zróbmy te ciasto truskawkowe, co się będziemy. Panowie zjedzą, o ile pojawią się na swoich urodzinach. No, to po szkole dzieciaków naszych, młodszych, zrobimy sobie urodzinki, ale torcik trzeba już zrobić. Ty, mój drogi, byś już wstał i tak na przykład się załatwił i wykąpał, rozrzucił kolejne ciuszki do kompletu. Dobra. Tak, już nie zdążymy. Czesiu, a może ty sobie zrobisz wolne? Co ty na to? Bo ja bym chciała, żebyś ty poszedł tutaj, o, wrzucił składniki. Zobaczmy, co ty tutaj wykombinujesz ciekawego, co? Okej, i czy ja mogę mieszać? Co tu? Co to jest? 999 jagód mam? Serio? Ej. A że ja mogę tyle wrzucić, czy co? Czemu to tak dziwnie pokazuje teraz? <laughs> Nie wiem. Nie no, chyba tylko jedno mogę wrzucić. Dobra, wrzućmy z 5... Aha, więcej nie mogę. Z 5 jabłuszek. Pokaż ty mi to, jak ty to tworzysz. I to co, samo się będzie robiło? Nie. A, to trzeba aż płacić za takie? Koszt rozpoczęcia warzenia napoju zależy od ilości załadowanych składników. Aha, no dobra. Trudno się mówi, tak?
Huh.
Uh-huh. Uh-huh. So?
No tutaj ten saturator musiał pozostać po jakichś przodkach Zosi.
Room.
Sama nie wiedziała o tym, że coś takiego tutaj się znajduje. Zdobyto umiejętność warzenia napojów. Czesław rozpoczął swoją przygodę z warzeniem napojów. Rozwijaj dalej swoje umiejętności przy użyciu stanowiska do warzenia i eksperymentuj ze składnikami. Dobrze. Czy ja mogę coś tu jeszcze robić? Chyba nie bardzo. To teraz się będzie ważyć, tak? Przez jakiś czas. No myślałam, że dłużej nad tym posiedzę, ale okej. <laughs> Najwyraźniej to będzie się samo robiło, także sprawdźmy ten torcik. Okej, to dodaj, że świeczki. Dodaj świeczki i trzeba by było pranko zrobić niestety, bo wszystko porozrzucane tutaj jest.
Walbish. Scuba. Wisub. Chonkabi.
Takie leniuchy się nam trafiły w rodzinie. Tadeusz idzie do pracy. Właśnie, a propos Tadeusza i pracy, on będzie musiał zrezygnować z tej pracy i zająć się gospodarstwem na nowo. Zima minęła, więc trzeba tak zrobić. Okej, to możemy odłożyć te pranko. Ty lecisz do szkoły, tak? A pokaż ty mi, no. Gotowe do zbioru? Nie. Dobra, czyli to samo się będzie robiło. Ja myślałam, że może on coś tam będzie dłużej nad tym siedział, ale okej, niech idzie do szkoły w takim razie. Oho, Antoś nasz wrócił. Chyba tak, poczuł głód. <laughs> Poczuł głód, więc przyszedł do domku. Ale okej, no wypadałoby, żeby jednak ta rodzina się nie rozpadała tylko dlatego, że no, ktoś tutaj troszkę nabroił. Chociaż troszkę to mało powiedziane, bo to jest poważna sprawa, ale tak czy inaczej, lepiej, żeby się trzymali razem. Ty też idziesz gotować, tak? Każdy sobie dzisiaj, o, gotuje naleśniki, no, no, no. Prąd im podłączyli, no to wszyscy rzucili się do gotowania nowych rzeczy. <laughs> Ty, moja droga, miałaś zrobić pranko. A tu już jest coś do rozwieszenia? Skąd to się tam wzięło? Dobra. Niech będzie. Kuweta już brudna. Kurki jak tam? Nie macie jedzonka? Nie mają jedzonka. Dobra, Zosia, rozwiesisz to, rozrzucisz karmę. Tylko kury nam zostały, więc wypadałoby, żeby te kury jednak żyły szczęśliwie, a nie głodując.
A ty jesteś spięty, tak? Ach, no tak. Jątrząca się gorycz, poczucie urazy do kogoś w pobliżu. Antoni nie może znieść przebywania w towarzystwie kogoś, do kogo czuje urazę. <laughs> Tak, Tadeusz już wrócił z pracy.
Uh-huh.
Pięknie, pięknie.
Wadida.
Więc mógłby coś tutaj porobić wokół domu. Co nie za bardzo jest, ale dobrze. Na przykład mógłby sprzątnąć kuwetę. <laughs> I myślę, że on pierwszy zdmuchnie świeczki. Także wyjdziemy wcześniej Czesiem ze szkoły, ponieważ ja tutaj zauważyłam... Nie, Aniu, nie dzisiaj. Chociaż można by było Anię też zaprosić, ale w sumie nie robimy jakiejś wielkiej imprezy. Po prostu się starzeją i tyle. <laughs> Chodź, Czesiu, bo ty będziesz naszym warzelnikiem, tak. Tak to można określić. Szkolnym projektem. Szkolny projekt można sprzedać. Także spoko. Owoc śmieciowy. O, a sprzedamy. <laughs> Nauczyciel dał projekt domowy, a Czesiu, taki biznesmen, postanowił go sprzedać, żeby mieć kasę na swoje napoje, na swoje wywary. Dobra, i co teraz? Pokaż ty mi. A, nalewasz do butelki, dobra. To sok musujący jabłko. <laughs> Okej, dobra. Zacznijmy od klasycznych nazw i klasycznych smaków, także zostawmy jabłko i pokaż ty mi to tutaj. Zostało 6. O, to w sumie wykonał na urodziny taty i brata. O, chleb mleczny. Okej, skąd ty masz ten chleb mleczny? Dobra. To możemy wystawić. Gara nie możemy ściągnąć. Dobra, nieważne. Nieważne, nieważne. To chodź, weź butelkę. Ja jestem ciekawa, czy to będzie na ciebie działało tak, jak wszyscy chcemy, żeby działało. Po coś ten slice of life się ściągnęło. Ale myślę, że tak. No sprawdzimy, tak? Testy muszą być. <gasps> Nasz kotek jest chory.
No i jak tam? Będzie to smakować? Nie wiadomo jeszcze, nie? Jeszcze nie wiadomo, ale Zosia chyba miała jakieś smakołyki. Daj smakołyk od weterynarza. O, dobra, mamy, tak, oszukuję. <laughs> Oszukuję, ale wiecie, zrobiła po prostu taki leczniczy smakołyk z ziółek i innych rzeczy. Pobudzony, okej. Okej, ty musiałbyś iść do toalety jeszcze.
Brehau.
Weźmiesz ze sobą ten sok? Chyba weźmie. Dobra, to czekamy jeszcze na spiętą biedną Sarę i zaraz robimy urodzinki.
Mobe.
Żonka jak zwykle na posterunku niezawodna.
Shauna Wee.
No, córka też. <laughs> No i proszę, moi drodzy. Stary Tadeusz. <laughs> Jak to szybko zleciało.
Peppa Moy Zerxel?
Dopiero co przyjeżdżał do Henford-on-Bagley, dopiero co poznawał się z Zosią.
Philpin.
Ech, a tutaj już takie rzeczy. Taki staruszek. Kim ty jesteś? Spokojnie, masz jeszcze czas. Tak. Też ci rozrywki brakuje. Takie życie. Dobrze, Tadeuszu, to może byś tak dodał świeczki. Wypadałoby, żeby nasz drogi Antoś też dorósł. Chodź. Tobie wiwatowali, to też przyjdź. Mamusia, mimo że Antoś
Rig.
jest zły na ciebie, to jednak bądź przy nim. I zobaczymy, co to za cechę. Trzymajcie kciuki, żeby była dobra cecha. <laughs> Bo jak nie, to zmieniam. <laughs> O, uwielbia naturę. Kurczę, ale to do niego nie pasuje, bo on ma tu ten... Ma styl życia domatora i gardził naturą ostatnio. Ech. Chociaż w sumie, no, z drugiej strony może mu się odmienić, tak? Jako nastolatek wolał siedzieć w domu, a w zasadzie w warsztacie, a teraz będzie wolał siedzieć na zewnątrz. Dobra, zostawię mu to. Niech będzie. Zrobimy mu najwyżej warsztat na zewnątrz. Tak, tak, tak zostawiam. Okej.
No dobra.
<laughs>
Mamy dorosłego Antosia. No i Antosiu, teraz trzeba będzie zdecydować, co ze swoim życiem zrobić. Jak rozwiązać ten problem z farmą, z twoim długiem, bo niestety nie udało mu się nazbierać w zasadzie tylko 5000 z hakiem. Tak? Tak. 5141 dokładnie, więc tylko 1/3 długu. No, ale jak on zdecyduje się przyjąć tą w sumie tragiczną propozycję naszego burmistrza nowego, to tak, złamie serce bratu, który interesuje się Dianą. Złamie serce Helenki.
Oh.
Co tu się dzieje?
Wanna fizz.
Quexinas.
Złamie serce Jadzi, która postanowiła wyjść z inicjatywą. No, to będzie po prostu tragedia. Jestem ciekawa, jak wy rozwiązalibyście ten problem, bo ja w sumie to troszkę nie wiem. <laughs> Troszkę nie wiem, co zrobić teraz. Co ty masz z tym zawstydzeniem? Sara, no. Chodź, ukryj się przed wszystkimi, bo ja się tu zaczynam obawiać o ciebie.
Oh. Mida.
Dobra, wszyscy niech się napiją, co? O, proszę, właśnie. Popatrzcie tylko. Jedna z najlepszych nowin w tym odcinku, znaczy w ogóle tej wiosny. <laughs> I Tadeusz z Zosią za niedługo będą dziadkami. Doczekają się wnuka. Ciekawa jestem, co jej się urodzi tej naszej Ani. O, bolą ją plecki.
Oh. Pomeray.
Ty też byś się, Zosiu, napiła, co?
Kafoos. Ashi.
Oh.
Kiboy Shnibara.
Oh, lava.
No teraz będą do mnie wszyscy wydzwaniać.
Abimo Caprizu.
Sheersha.
Diancia wysyła liściki,
<laughs> Dag dag.
Brogi.
upominając się pewnie o kolejną schadzkę.
Bretno.
A tutaj...
Wamba Boy Venerio.
Albo nie. Albo może ona już się dowiedziała, co ten jej ojciec planuje i z bólem serca chciałaby się spotkać z Czesiem i mu o wszystkim opowiedzieć, pożalić się.
Marga. Yona. Essenoi. Larib Fenalibo. Ubarena. Oh, Kissanoi Suizo. Uh-huh. Fabane. Vobi Ipsa Bindo.
Czemu ty płaczesz? Czy ja mogę ją jakoś pocieszyć może?
Elvajero. Yeah. Wadaba. Grenea. Vina Besu.
Ożywiona osobista rozmowa. Może pogadaj właśnie z Sarą o wydarzeniach.
Steve Lebo. Phinia Payfim.
Ona taka bezstronna, więc może by coś doradziła bratu.
Watanabe.
Nebu Fabanor.
Hanoi.
O, jak się wszyscy tulają. <laughs>
Huh? Yabasane.
Uh-huh.
Buna.
Już mu to przeszła ta uraza? Niech no ja zerknę.
Dag.
Nie, jeszcze jest. Ale jest tak szczęśliwy urodzinami, smacznym jedzeniem i napojem.
Malane.
Arbovinia Quar. Jabba?
Gaunim.
Odcienie
Ah.
Quana.
Schadenfreude?
Pelka Befete.
Co?
Doba.
Przyglądanie się czyjemuś cierpieniu może przynosić satysfakcję, w zależności od tego, kto cierpi. <laughs> Naprawdę, Antoś, ty byś się wstydził po prostu.
Washa Fabrice.
Dobra, Antoś, to może zapytaj swoją starszą siostrę o termin porodu.
Baribi. Oh, Jalmase. Uh-huh. Wabarani Chari.
Kiedy ona w ogóle będzie witać swoje dziecko na świecie?
Ooh, Sunadolphus.
Milshaba.
No już niedługo zapewne, jeszcze 2 dni.
Wosa.
Może już w przyszłym odcinku zobaczymy pierworodne dziecko
Babe. Bahira.
Shilo Bima.
Ani i Stasia.
Simbab Krago.
Pierwszego wnuka albo wnuczkę Zosi i Tadeusza.
Uh-huh.
No i oczywiście przekonamy się, jaką decyzję Antoś podejmie.
You know? Fruit.
Uh-huh.
Czy zdecyduje się ratować farmę swoich rodziców kosztem swojego związku i uczuć,
Shamagra. Sublurf Baroda.
Ibamakana.
którymi darzy, no w sumie już dwie panny.
Tupkiyem.
Oh.
No i ciekawe, co one na to.
Meepew.
<laughs> Wszystko zobaczymy w następnym odcinku, także w tym momencie się żegnam. Bardzo dziękuję za oglądanie.
Tribal Dorm.
Dajcie mi znać w komentarzu, co Antoś powinien zrobić, bo to mi na pewno pomoże podjąć decyzję.
Xanahoy.
A tymczasem się żegnam. Do zobaczenia i pa pa!